Michał, piasek? Gdzie ty mnie dzisiaj zabrałeś?
Panie i panowie, jeszcze takiego odcinka u nas na kanale nie było. Jesteśmy gościnnie w Łodzi u Monkey Extreme i zobaczcie, jakie dla was pojazdy przygotowaliśmy.
Panowie, co to za sprzęty my tutaj dzisiaj mamy?
Zabraliśmy ze sobą dwa pojazdy SSV, Segway Villain SX10X oraz cfmoto Zforce Sport 1000R.
Czy nazwa wskazuje na pojemność silnika?
Nazwa wskazuje na pojemność silnika. Obydwa pojazdy są wyposażone w litrowe silniki z różnymi zmianami, ponieważ w Segwayu mamy rzędowy dwucylindrowy silnik, a natomiast w Z-Force, na którym się opieram, mamy V-kę, dwójkę, V2 z również dwoma cylindrami.
Jak Ducati.
Pięknie. Słuchaj, jeszcze nie widziałem takiego porównania w internecie i się naprawdę nie mogę doczekać, żeby wsiąść za kierownicę jednego i drugiego.
Fajnie.
Może co, rzucimy monetą? Który pierwszy, który by chciał pierwszym jechać?
Chciałbym rzucić monetą.
Dobra, rzucamy. Przygotowany. Co wybierasz? Pierwszy gramy o Villaina.
Mogę? Okej, to ja wybieram orła.
Dobra.
<laughs> Orzeł, tak.
Wygrałeś? Dobra, czyli ja jadę ze Zforcem. A słuchajcie, ten odcinek jest po to, żebyście, jeśli nie macie nic wspólnego z offroadem, interesują was takie pojazdy, nie wiecie jak zacząć, to my wam to pokażemy.
Pokażemy. A chciałem jeszcze spytać chłopaków, bo tak, wiemy co to są quady, wiemy co to są krosy, a te SSV to wyglądają jak quady, ale orurowane, ale to nie są quady, prawda? To jest zupełnie inna bajka.
Zupełnie inna bajka. SSV to jest z angielskiego Side by Side Vehicle.
Okej.
Są to pojazdy przystosowane do tego, że mają być lekkie, małe i zwinne. Czyli technicznie wszystko, co można, co posiada quad. Natomiast orurowanie klatka pozwala nam osiągać większe prędkości bezpieczniej. Rozmiary jego też pozwalają jeździć szybciej niż quadem. Jest to taki z naszego buggy, ale bardzo wyśrubowany, który bardzo szybko może jeździć i bardzo dobrze wybierać nierówności. Już w fabrycznych konfiguracjach.
Słuchaj, Bartek, ty jeździsz i quadami, jeździsz też takimi SSV-kami, chyba jednym dachowałeś, czy mnie przewróciłeś się?
<laughs> Tak, dokładnie.
Także masz doświadczenie. Powiedz mi, na co zwrócić uwagę, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, o ubiór i czy w tych pojazdach trzeba mieć kask i czy można wyjechać na drogę nimi?
Tak, te pojazdy są z homologacją T3B, więc możemy je zarejestrować i wyjechać sobie nimi na drogę. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, nie musimy mieć w nich kasku, ale słuchajcie, bezpieczeństwo według nas jest podstawą, więc zawsze kask to jest przede wszystkim podstawa.
Przerwę ci. Ja wychodzę z założenia, że wszędzie, gdzie jest klatka, powinno się nosić kask, bo zawsze istnieje ryzyko, żeby główką dotknąć do rurki.
Tak, dokładnie.
Dokładnie.
Także tak jak wspomniałeś, mieliśmy dwa przypadki dachowania Z-Force'em. Jeden w kasku, drugi bez kasku, więc ten bez kasku skończył się troszeczkę gorzej.
Gorzej.
Musiała interweniować tutaj pomoc medyczna, więc naprawdę nie,
Ale nie helikopter.
Nie.
Jeszcze tak źle nie było.
helikopter nie, nie było tak źle.
Wygląda groźnie, klatka naprawdę dba o nasze bezpieczeństwo, ale kask to jest podstawa.
<laughs> Chroni.
Wszelakie urazy głowy zawsze są niebezpieczne. Nawet głupie uderzenie kamienia spod kół, gdy jedzie ktoś przed nami. Warto mieć kask. Te pojazdy nie wymagają kasków prawnie, ale zdrowy rozsądek podpowiada, żeby go założyć.
Dobra, a powiedz, czy taki kask motocyklowy, który ja mam, jest do tego odpowiedni?
Tak, oczywiście w takim kasku można jeździć.
Można w takim jeździć?
Są też, oczywiście kaski są w różnej dostępności, są bez szczęki, ze szczęką, takie alakrosowe, takie motocyklowe, także słuchajcie, nie można to nazwać byle jaki, ale żeby ten kask był.
Czy coś jeszcze? Musimy jakiś ubiór, wiesz.
Czy ja chciałem jeszcze spytać o to właśnie na drodze, nie na drodze, czyli te samochody możemy zarejestrować, czy to są samochody stricte offroadowe, pojazdy, nie nazwijmy tego samochodami, ale pojazdy.
Właśnie, to są samochody czy nie samochody? No właśnie, ale cztery koła ma, silnik ma.
Z prawnego punktu widzenia mamy tutaj ciągniki rolnicze.
Okej.
Okej, czyli dzisiaj będziemy rolnikami.
Dokładnie dzisiaj będziemy rolnikami.
Nie posionym. <laughs> Posionym nie jeździmy.
<laughs> Sama homologacja zezwala na rejestrowanie tych pojazdów. Mamy normalną rejestrację, możemy poruszać się po drogach publicznych z wyłączeniem tuneli, drog ekspresowych
I autostrad.
i autostrad z automatu.
Prawo też nie nadąża za obecnymi rozwiązaniami technicznymi i chyba ograniczenie jest do 30 km na godzinę tylko.
Te pojazdy też jeżdżą 30 km na godzinę.
To jest ich
Okej.
<laughs>
maksymalna prędkość dozwolona na drodze publicznej.
Tak.
Tak.
Dokładnie.
Ale w terenie możemy szybciej.
W terenie możemy szybciej. Dokładnie.
Sprawdźmy to.
Pokażecie nam, jak tym się jeździ?
Zapraszamy za stery.
Widzę, że już Rafał jest gotowy, ale jeszcze nasze pojazdy nie są do końca gotowe. Zabezpieczymy układ paliwowy. Dajemy Moto Power 2. Baki w tych pojazdach znajdują się z boku. Przygotujemy jedyneczkę. Widzicie, jak ładnie dygnęła, że się nalało? Jedyneczka dygnie. Pięknie. Rafał, czyń honory.
Ja też mam do swojego pojazdu i też bym chciał, żeby chodził równie dobrze jak jego. Bo widać, że pojazd pracuje w dobrym terenie. Pamiętajmy, żeby tego nie dawać na takie właśnie piaszczyste podłoże, bo później to wszystko nam poleci do baku, a tego nie chcemy. Aplikujemy pierwszy produkt, Moto Power 2. Obcinamy. Tylko butelka nie wleciała. Raz. Zakręcamy. Nie, nie za siebie. Zutylizujemy. Tak.
Jedyneczka też zalana. Zamykamy bak. Startujemy.
Pojazdy mamy przygotowane, ale chłopaki powiedzieli, że oni najpierw nas przewiozą, żeby pokazać, jak tymi sprzętami się jeździ. Także trzymajcie kciuki, żeby się nie wydachowali.
Dobra, Bartek, teraz pokaż mi, jak bezpiecznie poruszać się w tym pojeździe.
Zapraszam serdecznie.
Siadamy.
Siadamy, zamykamy drzwi.
Zamykamy drzwi.
Tutaj mamy pasy wielopunktowe.
Ło.
Z tamtej strony tak samo.
Pasy bardzo dobrze trzymają, widzę.
Pasy. Tak.
Ok, zapięte.
Zapinamy. Zapięte. Ja też się zapinam.
Tak, musi być bezpiecznie. O.
Kask.
Ok, kask. Zakładamy, słuchajcie, kask. Zapinamy ten kask, to jest bardzo ważne. Mamy zapięty, ok.
Dokładnie. Mamy rączkę do trzymania się przy drzwiach oraz tutaj.
Tak się mocno trzymamy.
Tak, pamiętamy o tym, żeby nie wystawiać rąk poza pojazd, ani nóg.
O czym pamiętamy? Ok, czyli cały czas to jest moja pozycja do jazdy i tak się tym autem, tak się tym pojazdem bawimy.
Czyli cały czas się trzymamy. Tak. Pojazdem, tak się bawimy. To startujemy.
Ok. No, powiem Ci, że chciałbym.
A w Zforcie wygląda to troszkę inaczej. Drzwi co prawda też się otwierają pod prąd, jak Villany, ale zobaczcie. Po pierwsze, pasy są inne, takie jak samochodowe. Jest też inne są uchwyty do trzymania, nie? Tutaj tylko to?
Mamy tutaj rączkę oraz wyprofilowane na nogi typowo uchwyty.
Tu widzę, że...
Za drzwi też oczywiście możemy się trzymać, ale docelowo producent wymyślił sobie tutaj ten uchwyt regulowany.
Okej. Mhm. Czyli nóżki tutaj równolegle, najlepiej, najwygodniej. Trzymamy się tu.
Tak.
Zakładamy kask.
I oczywiście pamiętamy,
Co trzeba pamiętać o kasku?
żebyśmy w kasku na pewno czuli się bezpiecznie, warto, żeby miał homologację. Tak jak na przykład mój ECR 2205. Przynajmniej tą, jak ma tą homologację faktycznie, kask markowy, wiemy, że jest bezpieczny. Druga kwestia, to samo co u Rafała, czyli nie wystawiamy rąk i nie wystawiamy nóg.
Nie robimy tak.
Nie robimy tak.
Nóg też tutaj, chociaż w tym pojeździe byłoby ciężko.
Nie powinno nic się wydarzyć tak naprawdę, ale jakakolwiek gałąź może nam odstrzelić i naprawdę to boli.
No.
Także
Słuchamy się rad specjalistów. Zakładaj kask i wieź mnie, piękny kawalerze.
Nie wiem jak ty, Rafał, ale ja myślałem, że nie przeżyję tego. <laughs> Ręce mi się trzęsą. Jakie masz wrażenia?
A ja to mam na co dzień w domu. <laughs> Nie, żartowałem. Oczywiście, słuchajcie, mam to samo. No chciałem być lepszy, ale mam to samo, czyli wielki chłopak.
Ale ochlapaliście mnie błotem. Wy też trochę, <laughs> ale ja dostałem z waszych kół.
<laughs> Wielki chłopak, ale jest ten właśnie strach, czyli jest tak dużo adrenaliny, że jeszcze nie zdjąłem kasku. Okej, zdejmuję.
No, zdajmy, będziecie lepiej słuchać. Słuchajcie, zobaczcie na ten tor, który tam widzicie w oddali. Miałem wrażenie, że spadniemy nieraz ze skarpy, ale te sprzęty są do tego przystosowane i naprawdę dają bardzo dużo adrenaliny. Ręka mi się dalej trzęsie.
Michał, ja jestem chłopak z gór. Widziałem już nieraz małe, duże i tak dalej, ale tu jest zrobione naprawdę stromo. Ten tor jest zrobiony naprawdę stromo i te pojazdy tu wyjeżdżają jakby, wiesz, pach, pach, do góry i tyle.
Ja jestem jeszcze ciekawy, jaka jest różnica między jednym a drugim. Jakie są odczucia jako pasażer?
Wiesz co, jako pasażer to wygląda, że to wszystko tak idzie, że na to nie ma po prostu góry. Że to...
Nie ma, no. Pionowo pod górę i dodaje radę spokojnie.
Zapytajmy specjalistów, pod jak największe wzniesienie wyjechali. Jeden i drugi. Przekazuję mikrofon.
Na rysy?
Na rysy nie, ale słuchajcie, taki 300-metrowy podjazd kamienny bez problemu udało się. Kąt nachylenia, no nie chcę teraz wam tutaj strzelić, ale około 60%.
Wow.
Także no słuchajcie, adrenalina była ogromna, ale jak wasza dzisiaj, <laughs> ale na spokojnie takie pojazdy dadzą sobie radę.
Jak nasza dzisiaj. Wow. Naprawdę jestem w mega dużym szoku. A kolega pod jaki podjeżdżał?
Nie pamiętam tak w liczbach, żeby wam powiedzieć. Najdłuższy podjazd, jaki robiłem, miał około 50 metrów. Nachylenie też będzie podobne 60, ale jeżeli mówimy o kącie, to raz udało mi się wjechać pod pionową ścianę.
Wow, to robi wrażenie. A powiedz mi, bo nie powiedzieliśmy wcześniej najważniejszego. Jaka jest różnica w mocy tych pojazdów? Pamiętasz?
Zforce posiada 90 koni, Segway posiada koni 105.
Czyli 15 więcej.
I jest różnica duża mocowo, jest różnica w konstrukcji silnika, ponieważ cfmoto posiada V-kę, a Segway posiada rzędówkę.
Czyli lepiej tamtym jeździć przy wyższych prędkościach? Czy lepiej tym przy wyższych prędkościach? Jakie są twoje doznania?
Nie odczuwam aż takiej różnicy, możliwe tylko różnica jest w terenie, gdzie tak, cfmoto od zera radzi sobie lepiej, gdzie naprawdę są różne takie techniczne rzeczy, które akurat jeździ się wolno, pomimo że to są bardzo szybkie pojazdy, jeździmy je wolno.
Różnica jest w terenie. Mhm. Tak jak tutaj.
Tak jak tutaj, to cfmoto zbiera się lepiej, ale elastyczny jest bardziej Segway. Tojowo bardziej jest, łatwiej się nim zmienia prędkości, czyli jedziemy 60, mamy pokonać górkę, zwalniamy, mamy przyspieszyć z powrotem. Segway jest po prostu dzięki temu żwawszy.
Jeden i drugi pojazd radzą sobie naprawdę świetnie w terenie i ciężko jest znaleźć takie mocne porównanie, w czym jest jeden lepszy, w czym jest jeden gorszy.
Czyli tak naprawdę widzowie powinni sobie się sami przekonać, jak jeździ jeden, drugi i wybrać to, co im bardziej pasuje.
Tak.
Co ja jedną rzecz zauważyłem, że zobaczcie, jaką ma sztywność zawieszenia CF Moto, a zobaczcie, jaką ma Segway. Widzicie?
Tylko, Michał, nie wiemy, co jest lepsze.
CF Moto, poprosimy o mikrofon. Wydaje mi się, że CF Moto to zawieszenie ma większe, które powinno być lepsze.
Każde zawieszenie też pamiętajcie o tym, że regulujemy pod siebie, tak?
Właśnie.
Mhm.
Ten pojazd był w tym roku w Maroko, w tamtym miesiącu startował w zawodach Women's Challenge w Wiśle, więc też był przystosowany pod inny teren.
Wow.
Więc musielibyśmy identycznie ustawić zawieszenie, żebyśmy mogli to sprawdzić, czy ten jest bardziej...
Czyli można sobie dostosować zawieszenie pod siebie.
Większy.
Ale co regulujesz? Twardość, wysokość? Co tu można zmieniać?
Krystian, najlepiej.
Czas odbicia, twardość odbicia.
Do mikrofonu, kolega.
Mamy tak, twardość odbicia, szybkość odbijania, naprężenie sprężyny, mamy trzy rodzaje, czyli tak naprawdę to jest pełnoprawny amortyzator gazowy, regulacyjne, które każde z tych ustawień pomaga w każdym terenie, bo oczywiście nie ma uniwersalnego środka, czyli amortyzator, który był ustawiony na Maroko, tak jak był Segway, nie da sobie tak dobrze rady jak tutaj, bo tutaj mamy co chwila zmienny teren, a w Maroko długie podjazdy, długie zjazdy, długie naprawdę wydmy, które się jeździ z reguły wzdłuż. Także nie da się stwierdzić, które zawieszenie jest lepsze, dopóki nie ustawimy ich tak samo i nie przejedziemy tej samej ścieżki.
Czyli tak naprawdę oprócz zabawy tymi samochodami mamy tutaj jeszcze wiele do popisu przy modyfikacjach, czyli właśnie o zmianie tego zawieszenia, charakterystyce jej pracy.
Bardzo dużo możemy tutaj ugrać samym ustawieniem zawieszenia, czy to w pojazdach SSV, czy w quadach.
Okej.
Naprawdę. Zawieszenie to jest podstawa tego, jak szybko możecie jechać i jak bardzo będziecie nad tym pojazdem panować wraz ze wzrostem prędkości.
I to właśnie pokazuje, że niekoniecznie ta moc będzie nam potrzebna, co ustawienie zawieszenia może zmienić to, że faktycznie tym pojedziemy lepiej, a tamtym gorzej. Więc tutaj, tak jak mówimy, nie ma wygranych. Każdy jest pojazdem uniwersalnym.
Dokładnie. Jeszcze jedna kwestia, która bardzo mocno zmienia charakterystykę tego, jak pojazd jeździ, jest opona. Rozmiar opony, rodzaj bieżnika, ciśnienie w oponie. To są takie trzy fundamentalne rzeczy od tego i od których tak naprawdę zależy, jak pojazd jest dzielny w terenie, ponieważ zawieszenie w tym przypadku schodzi na drugi tor, bo jeżeli nie mamy opony, która gryzie teren, nie przejedziemy go nawet z najlepszymi amortyzatorami na świecie.
Super.
Jedziemy dalej?
Jedziemy.
No to w drogę.
No to może w końcu wy przetestujecie, jak to jeździ.
Jesteś, Michał, gotowy?
Jestem.
To zapraszam.
Muszę wam powiedzieć, że zabawa jest naprawdę przednia. Trzeba uważać, bo jest szansa, żeby jednak wydachować. Nie jest to takie idiotoodporne, ale fan z jazdy jest niesamowity. Ciekawe, jak Segway jeździ.
Słuchaj, Michał, no musimy tu rozgraniczać, wiesz, bezpieczeństwo, a fan z jazdy i dlatego myślę, jest ta klatka też.
No, bezpieczeństwo jest najważniejsze, ale powiem ci, że adrenalina, zaraz się przekonasz sam, jak to chodzi.
Tak. Już nie mogę się doczekać.
To ja jadę jeszcze raz, poczekasz na swoją kolej. Trzymaj.
Dobra, jedź. Widzę po tobie, że nerwy, stres i adrenalina.
No. Są, no oczywiście, patrz, dalej mi ręce chodzą.
I po to są te pojazdy, żebyśmy bezpiecznie pojeździli sobie w takich miejscach jak to. Był fan, była adrenalina, ale żeby było przede wszystkim właśnie bezpiecznie.
I my was zapraszamy do Monkey Extreme, do Łodzi, bo możecie to przeżyć sami.
To ja teraz bym chciał, naprawdę chciałbym już odpalić tego Segwaya, spróbować.
No to czegoś nam brakuje.
Czegoś nam brakuje. No kasku nie mam na głowie przede wszystkim.
Kask i jedziemy. Nie ma co czekać.
No, ja trzymam mikrofon.
Trzymaj, trzymaj.
Zobaczcie, co z tego wyjdzie.
Zapinamy kask. Ok. Kask. Oksy, bo tu podobno chlapie. I najważniejsze, kamery. Zapraszam.
Szybkie wprowadzenie techniczne.
Ok. Poproszę tylko o schowanie tego telefonu tutaj, bo nie mam zamiaru żadnego go tutaj używać.
To trzeba będzie w ogóle.
Zapięty, zapięty, zapięty. Jest. Słucham.
SSV-ka tak naprawdę przejedzie wszędzie, jest skonstruowana, żeby jeździć szybko. W momencie, gdy skręcamy, lepiej odpuścić gazu i nie hamować, bo może na środek ciężkości przekręcić. Tak naprawdę przy zjazdach też puszczamy gaz, dlatego że te pojazdy mają swój hamulec silnikowy. Tak jak coś w ciężarówkach.
Ale wtedy hamować możemy.
Można hamować, ale w większości przypadków jest to niepotrzebne, ponieważ tutaj hamowanie silnikiem działa dosłownie jak retarder w ciężarówkach.
Niepotrzebne. A ja wiem, jak działa.
<laughs> Więc zawsze dodajemy gazu na podjazdach, kiedy wiemy, że możemy po płaskim jechać i przyspieszyć.
Ok.
Hamulca nie używamy, kiedy mamy skręconą kierownicę.
Wszystko jasne. I ja słucham się twoich rad, jesteś moim pilotem.
Dokładnie.
Zapraszam do przejażdżki.
Rafał, jak wrażenia? Weź zgaś tego potworka. Jak wrażenia, chłopaki?
<laughs> Michał, wiesz, że nie na co dzień, ale jeżdżę Ducati, więc wiem, co to moc, ale tutaj to jest zupełnie inna zabawa. Ja to kupuję, mnie się to podoba, ja chcę więcej.
Sprzedane?
<laughs> Ja nie wysiadam. Ja nie wysiadam.
Powiem tak, szkolimy ludzi na co dzień, dużo widziałem, ale dziś nawet mi po nim.
Rafał strachu nie ma.
Powiem wam, jestem chłopak z gór, mnie się podoba, ale dopiero jechałem pierwszy raz.
No to jedź szybciej, bo trzeba się zamienić na pojazdy. Bo chcę spróbować też tego.
No może nie tyle szybciej, tak żeby było zabawa, żeby było fajnie, bezpiecznie, ale ja bym się jeszcze chętnie raz przejechał.
No to dawaj.
Uhuhu! Słuchajcie, zabawa przednia. Segway jeździ naprawdę jak bandyta. Spróbujmy teraz, co potrafi CF. Bardzo bym chciał to spróbować. Siadam. Kask zapięty, zapięty bezpiecznie. Cześć kolego.
Dawno cię nie było.
Dawno mnie nie było. O! Nice.
Zasada jazdy jest ta sama.
Pasy. Okej. Zasada jazdy ta sama, ale mi się pas przyciął? Tak, pas mi się przyciął. O! Zrobimy to w ten sposób. Tak, tak, tak. Ręczny tu, hamulec tu. Najpierw muszę sobie złapać pozycję. High. To co? Jedziemy.
Jak wrażenia na szybko, Rafał?
Słuchaj, to jest zupełnie inny sprzęt. Niby dwa takie same pojazdy i ten też jest równie hardkorowy. Gaz zero-jedynkowy, po prostu działa łup, łup.
Tak.
Bardzo mocny. Ten pojazd na pewno też trzeba dobrze wyczuć, bo idzie bardzo mocno pod górę i tak naprawdę nie mam tu faworyta, powiem ci.
Ale słuchaj, tu jest też inna pozycja jazdy. Tutaj siedzisz troszkę jak na krześle, tam bardziej sportowo.
Wiesz co, ale mnie ta pozycja też się podoba, tak?
Bardziej ci pasuje?
Bardziej mi się podoba, znaczy bardziej, też mi się bardzo podoba. Tutaj się muszę trzymać, zapierać nogą. Tam nie musiałem, natomiast powiem ci, zakręty, łuki, podjazdy radzi sobie perfekcyjnie.
Mhm.
I co chciałem powiedzieć, 95 czy też 90 koni do 105, duża różnica. Ale tu mamy od dołu, ale tu mamy od dołu i naprawdę on wyrywa, tak jakby go, wiesz, z procy, puch i puch i z procy on wypalał.
A w jeździe nie. Mhm.
Tamten zupełnie inna charakterystyka jazdy.
Obydwa te pojazdy jeżdżą magicznie. Michał, ale przetestuj tamtego, bo ja już jeździłem dwoma. Ty nie.
Zaraz zobaczymy, co tamten potrafi.
<laughs> Zapraszam.
Panie i panowie, teraz ja spróbuję Segwaya. Krystian już jest gotowy. Odpalamy i jedziemy. Zapomniałem, że to nie w tą stronę się otwiera. Trzeba będzie się przyzwyczaić.
Trzymam ci kask.
Tak, trzymaj. Zamknięte. Tu są inne pasy. Wydaje się, że lepsze.
Tak, tu jest inaczej.
Czekaj, w tą stronę, bo nie mogą być zawinięte, nie? Tak, dobra. I co dalej? Tu mamy drugi. Najpierw ten, pyk. Potem pyk. Kask podstawa. Mamy to. Oddajemy mikrofon i jedziemy.
Michał, jak pierwsze wrażenia? Widzę, że troszkę go ubrudziłeś.
Powiem ci, że wow, ja nie chcę z niego wysiadać. No, to jest to. Ten pojazd czuję.
Czujesz to?
Tak, tego czuję. To mało nie wydachowałem, co prawda, tam. Nie widzieliście tego. Może zobaczycie na kamerach. Był duży przechył, no. Ale ja tu czuję tą moc, czuję się pewnie, czuję się bezpiecznie. To mi daje frajdę, to daje przyjemność.
Okej. To ja poproszę mikrofon. I co? Jedziemy, a my nagrywamy.
Był drag race, to teraz zrobimy mud race'a dla was.
Idziemy w to.
To co, chyba przyszedł czas na podsumowanie. Jeździliśmy zarówno jednym, jak i drugim. Jeździliśmy z chłopakami, jeździliśmy sami. Jak twoje wrażenia? Co myślisz?
Chłopaki profesjonalnie pokazali, do czego ten sprzęt służy.
Przepaść między nimi a nami.
Czyli no musi tak być, natomiast zapraszam w świat ciężarówek, panowie. <laughs> Natomiast jeżdżą przeprofesjonalnie, sprzęty naprawdę chodzą no perfekcyjnie moim zdaniem i my jako laicy pierwszy raz wsiadając do takich pojazdów mogliśmy się bawić naprawdę ciekawie, Michał. Teraz skoro ja stoję przy niebieskim, a zaczynałem na Segwayu, a ty na odwrót,
Ja nie wiem, czy to jest niebieski. Mam wątpliwości, jaki jest kolor tego pojazdu.
kolor troszeczkę zmieniłem, ale ja osobiście wybieram ten, a ty?
Wiesz co, to jest przewrotne, ale ja wybieram tego. Dla mnie tym się jeździ pewniej, jest stabilniejszy, mogę sobie więcej pozwolić, więcej wybacza. Ten chyba jest trochę bardziej dziki.
To jest mój temperament, czyli tak naprawdę nie wiesz, jak tym się jeździ, musisz cały czas nad nim panować i podoba mi się bardzo silnik właśnie VK, który jedzie od dołu, po prostu non-stop moc, pełny gaz non-stop, lepszy od elektryka 100 razy.
Czyli co, podsumowując, każdy znajdzie coś dla siebie. My Was zachęcamy, żebyście testowali takie pojazdy. Jeśli chcecie, żebyśmy coś innego Wam pokazali, to dajcie znać w komentarzu. No i specjalne podziękowanie dla całej ekipy Monkey Extreme. Pokaż kamerzysta, proszę, całą ekipę, bo chłopaki dali z siebie wszystko, udostępnili nam dwa pojazdy. Teraz przydałoby się chyba im je umyć, co?
A nie ma tu automatycznej myjni? <laughs> No Michał, no nie zostaje nic innego, jak wrzucić te 50 zł do tej myjki i faktycznie oddać je w stanie perfekcyjnym.
Na sztukę chyba. <laughs> Mało. To co, żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku.
Trzymajcie się.
Hej. Zróbmy jeszcze test wydechu, jego głośności. Pierwszy w kolejce jest Villain. Kasujemy. Mamy koło 80. O! Doszliśmy do 110 i przejdźmy do zforce'a, bo jestem ciekawy, jak te końcówki dają. Kasujemy. No słabiej, ale wydech jest bardziej basowy. Mi się bardziej podoba zforce. A co wy o tym sądzicie?